Ciąg dalszy tematu wybaczania. Dzisiaj Iwona odpowiada na pytanie, jak wybaczać? Co trzeba zrobić, żeby faktycznie wybaczyć? Na sam początek należy zrobić listę osób, którym chcemy wybaczyć i trzeba napisać, co chcemy tym osobom wybaczyć. I tutaj nie wolno łączyć tych osób w jakieś grupy, tylko każdą potraktować z osobna, indywidualnie. Także nie, że na przykład nie obwiniamy rodziców, tylko każdego z osobna musimy indywidualnie potraktować, zapisać na tej liście i napisać, co do tej osoby, jaki do niej mamy żal. Następnie warto się zastanowić, czy te osoby, co do których mamy żal, jeszcze żyją, czy możemy z nimi porozmawiać i może warto ten temat jakoś wyjaśnić. Aczkolwiek trzeba to robić bardzo ostrożnie, gdyż rozmawianie o jakichś ranach, które być może są bardzo dawne, nie jest zbyt łatwą sprawą. Tym bardziej, że tamta osoba może faktycznie mieć duże poczucie winy związane z tą krzywdą, którą wyrządziła, co dodatkowo nasila niezbyt pozytywne emocje, które mogą się pojawić w trakcie takiej rozmowy. Dlatego ostrożnie, aczkolwiek myślę, że warto. I teraz tak, jak wybaczyć? Trzeba sobie wyobrazić, że bierzemy krzesło i wyobrażamy sobie, że na tym krześle siedzi właśnie ta osoba i całą listę tych żali, które mamy do tej osoby, po prostu jej mówimy. Jeżeli chcemy, to możemy krzyczeć, możemy ją zwyzywać, możemy powiedzieć, po prostu wywalamy z siebie to wszystko, co nam ciąży, tak jakby ta osoba faktycznie siedziała na tym krześle. I jak już to wszystko z siebie wyrzucimy, to jest ostatni raz, kiedy tak robimy w stosunku do tej osoby, czy w myślach, czy, czy na głos. I mówimy do niej taką sentencję. Ja tutaj pozwolę się wspomóc tym, co dokładnie Iwona napisała, żeby tego jakoś nie przekręcić. Już gdzie to było? <laughs> Już tak. I teraz po, po tym, jak taka właśnie lawina poleci w kierunku tego pustego krzesła, na którym wyobrażamy sobie, że siedzi ta osoba, mówimy tak. A teraz wybaczam ci. Idź wolny, ja jestem wolny. Idź w pokoju, ja jestem spokojny. No i Iwona sugeruje, że trzeba to robić codziennie do momentu, kiedy faktycznie poczujemy spokój, kiedy faktycznie poczujemy, że mamy ulgę, że faktycznie wybaczyliśmy. I jak już to się stanie, to mm, nie Nie ma już takiej sytuacji, że na temat tej osoby mówimy negatywnie. Staramy się mówić albo neutralnie, albo nawet szukać pozytywów tej osoby. W procesie wybaczania też bardzo ważne i pomocne jest to, żeby stać się niejako adwokatem tej osoby i bronić jej tak, jakbyśmy to samego siebie chcieli bronić. I może znajdziemy jakieś tutaj dodatkowe plusy, argumenty na to, że ta osoba tak, a nie inaczej postąpiła i może dzięki temu będzie nam łatwiej zrozumieć daną sytuację i przez to łatwiej wybaczyć. Dlatego zapominamy, jeżeli wybaczyliśmy, jeżeli poczuliśmy tę, tą ulgę, to właśnie przestajemy negatywnie oczerniać tą osobę, przestajemy o niej tak mówić, jak do tej pory mówiliśmy, przestajemy tak myśleć, staramy się odwrócić tą sytuację, staramy się z pozytywnym nastawieniem do tej osoby <clears throat> zwrócić. Oczywiście w procesie wybaczania bardzo ważna jest też praca nad poczuciem własnej wartości. Jeżeli w tym obszarze będziemy pracować nad własnym poczuciem własnej wartości, to też nam ułatwi ten proces wybaczania. Nastąpi to pewnie szybciej i szybciej się po prostu uwolnimy i będzie nam lżej. No i tutaj Iwona pisze, że jeżeli zrobimy te wszystkie rzeczy, jeżeli faktycznie już wybaczymy, to o wiele przyjemniej, o wiele lepiej będzie nam się żyło, ale jest jeden warunek, to wszystko trzeba zrobić. Samo niestety za nas się nie zrobi. Dopóki nie poczuliśmy tej ulgi, to trzeba praktykować to ćwiczenie z krzesłem, praktykować pozytywne myślenie na temat tej osoby, szukanie tak jakby wyjaśnienia i zrozumienia, dlaczego tak, a nie inaczej to się stało i być może, jeżeli zabawimy się w adwokata naszej tutaj osoby, która nas skrzywdziła, to będzie nam po prostu o wiele łatwiej wybaczyć. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.